Marcin Bosak i Maria Dębska pobrali się w sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku. Choć na ich ślubie pojawiło się wiele znanych osobistości, to szczegóły samej uroczystości pozostały dla mediów tajemnicą. Aktorska para od początku chroniła swojej prywatności, wyraźnie chcąc zachować szczegóły relacji między sobą. Niestety wkrótce pojawiły się doniesienia, jakoby ich małżeństwo trawił kryzys. W listopadzie zeszłego roku Maria Dębska została przyłapana przez paparazzi w objęciach innego mężczyzny, a zaledwie miesiąc później znajoma pary wyznała w rozmowie z Na żywo, że to koniec ich związku. Marcin Bosak miał tym samym złożyć już pozew o rozwód. Marcin Bosak złożył pozew o rozwód i czeka na wyznaczenie terminu pierwszej rozprawy. Musi uzbroić się w cierpliwość, bo to może potrwać wiele miesięcy, donosił tygodnik. Okazuje się, że Bosak i Dębska wcale nie musieli czekać tak długo, jak martwiło się wspomniane medium. Jak teraz donosi ten sam tygodnik, aktorska para jest już podobno po rozwodzie, do którego doszło na pierwszej rozprawie. Poza datą rozprawy nie zdradzono jednak bliższych szczegółów. Aktorska para rozwiodła się w Sądzie Okręgowym dla Warszawy Pragi podczas pierwszej rozprawy pierwszego marca, ogłasza tabloid. Mówi się, że tak szybki rozwód może wskazywać, jakoby obyło się bez kłopotliwych formalności. Przypomnijmy, że para pobrała się w trudnym czasie pandemii, a z racji zagrożenia koronawirusem mieli zrezygnować z planów ślubu we Włoszech. Niestety w ich relacje wkrótce wkradł się kryzys, który, jak widać, okazał się nie do przezwyciężenia.